Jak zaczynaliśmy poprzednią nagrywkę, Marek powiedział alleluja i do przodu.
Skarży pyta. Jesteś u pani.
Witamy w czwartym odcinku naszego podcastu.
Marek Jankowski.
I Paweł Tkaczyk.
Przypominamy, że tego podcastu można posłuchać na stronach paweł tkaczyk kropka midea kropka p l.
Albo w w w kropka mała wielka firma kropka p l.
A teraz do rzeczy, czyli do odzewu społecznego, który otrzymaliśmy na nasze poprzednie produkcje.
No właśnie, dzisiaj zaplanowaliśmy podcast społecznościowy.
Tak, demokratyczny głos ludu wystąpi, a tym ludem będzie Michał Strzępek, który zadał nam parę pytań a propos działalności, którą chciałby rozpocząć.
No właśnie, Michał pisze do nas w mailu, że ma pomysł na działalność, która polegałaby... No właśnie, Michał sam dokładnie nie wie, co to będzie za działalność, wie, co chciałby robić.
Podoba mi się ten biznes.
Wie, co chciałby robić. Chciałby oferować usługi pomagania w domu, natomiast nie ograniczające się do sprzątania, ale też przynoszenie listów z poczty, wyprowadzanie psa, koszenie trawnika
Czyli taki kamerdyner, asystent domowy, coś takiego chyba, tak?
i pan złota rączka w jednym. Michał pyta, w jaki sposób zacząć. Nie wie, co jest potrzebne na początek. Ile kapitału, żeby zacząć działać, w jaki sposób wziąć się za, za stworzenie marki. Jeśli chodzi o stworzenie marki, no to polecam wysłuchanie poprzedniego odcinka. I tam jest pierwsza rzecz, na którą należy zwrócić uwagę. To znaczy, że jeśli tworzysz własny biznes, dobrze jest zwrócić uwagę na to, co myślą o nim twoi konsumenci. Jeśli będziesz panem od wszystkiego, to równie dobrze możesz być panem od niczego, dlatego że ludzie nie będą dokładnie wiedzieli, kiedy mogą do ciebie zadzwonić. Czy to jest na pewno to, czym się zajmujesz, czy to wykracza poza zakres twoich kompetencji. Dużo lepiej podać im jakieś konkretne przykłady twojej działalności, co możesz dla nich zrobić, wymyślić za nich, niż zdawać się na inwencje twoich klientów.
I Michał pyta tutaj o bardzo konkretne rzeczy, ile kosztowałoby go jako właściciela początkującej firmy stworzenie strony internetowej, logotyp, naming, wizytówki, papier firmowy i tak dalej, i tak dalej. Do tego zaraz dojdziemy, dlatego że to tak naprawdę są jakieś narzędzia, którymi człowiek się posługuje.
Nie zawsze są potrzebne.
Otóż to, to znaczy to, jakich narzędzi użyjemy, zależy od tego, co chcemy zrobić, prawda?
Dokładnie. Jeśli jestem firmą osiedlową, która oferuje swoje usługi tylko i wyłącznie na osiedlu, nie ma sensu inwestować w stronę internetową, bo nie jest to najskuteczniejszy sposób dotarcia do naszych klientów.
Czyli zaczynamy od tego, że zastanawiamy się, co chcemy robić konkretnie, co chcemy zrobić, a później kim są nasi klienci.
Kto będzie chciał to kupić, ile będzie chciał za to zapłacić i jakie ewentualnie będzie miał wymagania w stosunku do tego, co, co, co robimy. Może się okazać, że wymyśliliśmy sobie świetną firmę, natomiast nie ma żadnego popytu na tego rodzaju usługi.
To, kim są nasi klienci, na ile sobie mogą pozwolić, jakie usługi ich interesują, to jest też odpowiedź na to, gdzie można ich spotkać. Dlatego, że zupełnie inne miejsca kontaktu będą z osobami, które pracują całymi dniami i tak naprawdę do domu docierają tylko wieczorem, a zupełnie inne w przypadku młodych mam, które z wózkami często w ciągu dnia spacerują po osiedlowym placu zabaw.
No więc właśnie, jeśli zamierzasz oferować usługi na osiedlu, załóżmy, że, że będzie to na początek osiedle, należałoby bardziej sprecyzować, co to będą za usługi i dla kogo.
Mamy, które spacerują na, z wózkami na osiedlowych trawnikach, mają troszeczkę inne potrzeby, jeśli chodzi o świadczenie takich usług, niż pracujący kawalerowie. Mama na przykład może potrzebować nie tyle sprzątania, bo jest z dzieckiem w domu i się tym zajmie, ale pójścia po zakupy i przyniesienia cięższych toreb.
I to jest też, też dobra nisza, którą warto zagospodarować, ale ja bym absolutnie przestrzegał Michała przed tym, żeby stworzyć takie właśnie mydło i powidło, prawda? Czyli że z jednej strony sprzątamy domy, z drugiej strony biegamy po zakupy, z trzeciej strony wyręczamy listonosza, a z czwartej strony odbieramy ubrania z pralni.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To, co mówiliśmy w poprzednim odcinku naszego podcastu, w jaki sposób zabrać się za tworzenie marki. Marka to jest skrót w głowie konsumenta do Twojej działalności. Ja niewiele zapamiętam, jeśli chodzi o Twoją działalność, bo mnie to strasznie nie interesuje, ale chciałbym móc to opisać w kilku słowach, więc jeśli jesteś mydłem i powidłem, jak Marek powiedział, ciężko jest zamknąć to w kilku słowach. Jeśli zdefiniujesz się konkretnie jako każda forma pomocy dla młodych mam,
Ale dla młodych mam to już jest coś.
to już jest coś, to jest coś, co daje Ci przewagę nad zwykłą nianią czy usługami sprzątającymi, dlatego że wiadomo, że Twoje usługi są zoptymalizowane dla konkretnej grupy konsumentów. Ta grupa konsumentów jest dokładnie określona i teraz jeśli sprzedajesz swój komunikat reklamowy, o reklamowaniu się zaraz będziemy mówić, to Twoi konsumenci dokładnie wiedzą, czy mówisz do nich, czy mówisz do kogo innego. Jeśli mówisz do wszystkich, może się okazać, że nikt Cię nie słucha.
Poza tym, jeżeli określasz to, na przykład, niech to już będą te młode mamy, że to są usługi dla nich, to wytwarzasz w umyśle swoich klientów takie przeświadczenie, że ty się na tym znasz, że skoro ty się skoncentrowałeś na tej grupie, to no nie jest to przypadek. To znaczy, że ty zbadałeś potrzeby tej grupy, twoja partnerka była albo jest młodą mamą, że ty wiesz, czego ta grupa potrzebuje i dlatego pomożesz jej lepiej niż ktoś, kto obsługuje wszystkich.
Kto ma ogólne usługi, a nie dostosowane dla tej konkretnej grupy.
Wtedy, kiedy wiesz, jakie usługi chcesz świadczyć i kto jest twoim klientem, wiesz też, na jakim obszarze chcesz działać, trzeba się zastanowić, czy to tak naprawdę się opłaca, dlatego że może się okazać, że ta twoja grupa docelowa jest owszem duża, ale usługa, którą im oferujesz, to jest usługa, z której oni skorzystają powiedzmy dwa razy w roku. Może się okazać, że firma nie jest w stanie przetrwać, oferując tę konkretną usługę tej konkretnej grupie na tym konkretnym obszarze.
Należy więc wszystko, tak jak powiedział Marek w pierwszym odcinku, porządnie zaplanować.
Zaplanować i policzyć. No i skoro jesteśmy przy liczeniu, wtedy właśnie możemy zabrać się za liczenie kosztów, czyli zastanawiać się, ile wydać na stronę internetową, ile wydać na przykład na wizytówki, jeśli ich w ogóle potrzebujemy, bo wiemy, ilu wizytówek potrzebujemy, albo na przykład jakiego rodzaju strony internetowej.
Jeśli ich w ogóle potrzebujemy.
Jeżeli oferujemy sprzątanie w całym Wrocławiu, to strona internetowa może mieć sens, bo to jest grupa na tyle duża, że trudno dotrzeć do niej w inny sposób w tak niewielkiej cenie, no bo strona internetowa to jest kilkaset złotych, powiedzmy, domena plus hosting, do tego prosta strona to są nawet szablony, które umożliwiają zrobienie tego samemu.
Można sobie tak, dokładnie. A skoro już przy wizytówkach jesteśmy, porozmawiajmy sobie właśnie o wizytówkach. Czym według Ciebie jest wizytówka?
Wizytówka w takim tradycyjnym tego słowa znaczeniu to jest no, taki kartonik o wymiarach dziewięć na cztery i pół centymetra, na którym znajduje się imię, nazwisko, nazwa firmy, logo, adres, telefony i mail.
No właśnie, wszyscy, którzy zaczynają swoją działalność, twierdzą, że potrzebują wizytówek. Czy to jest prawda?
Na pewno tak wmawiają im firmy robiące wizytówki,
Dokładnie tak, natomiast śmiem twierdzić, że to jest nieprawda. Do wizytówki, jak i do każdego innego materiału reklamowego firmy powinno się podchodzić od strony funkcjonalnej. Wizytówka to nie jest kartonik papieru, tylko należy go traktować jak pracownika, który będzie na ciebie zarabiał. Odpowiedz sobie na pytanie,
ale który nie ma urlopu ani chorobowego.
Odpowiedz sobie na pytanie, w jakich okolicznościach twoja wizytówka ma na ciebie zarobić i jakie ona ma zadanie do wykonania.
To znaczy na przykład, czy będziesz ją dawał do ręki swojemu klientowi, czy będziesz ją zostawiał tam, skąd on ją ma zabrać, albo zostawiał ją tam, skąd on w ogóle nie ma jej zabrać, tylko gdzie ma ją zobaczyć.
Gdzie mają znaleźć na przykład. Tradycyjna wizytówka, czyli ten kartonik, rozdajemy sobie przy spotkaniach biznesowych z ręki do ręki i co, co się z nią później dzieje? Ja wrzucam do szuflady.
No, albo na półeczkę, albo do wizytownika, albo gdzieś tam się wala na przykład po samochodzie.
No właśnie, niektórzy trzymają w portfelu, no ale ileż można wizytówek w portfelu trzymać? Jakie zadanie wizytówka ma do, do wykonania? Ma przekazać informacje o twojej firmie i dane kontaktowe, jakieś numery telefonu i tak dalej, i tak dalej. Należy sobie odpowiedzieć na pytanie, kiedy nasz odbiorca będzie tych danych potrzebował.
Wtedy, kiedy będzie miał jakiś problem, który my będziemy w stanie zaspokoić.
Rozwiązać. No właśnie, więc, więc jeśli ja naprawiam piece, to wizytówka papierowa w moich rękach, wręczona mojemu klientowi, jak skończy naprawę, wyląduje w szufladzie i tyle. Kiedy klientowi mojemu zepsuje się piec, to on przyjdzie na górę, stwierdzi, że zgubił tę wizytówkę albo ma ich pięćset w szufladzie i nie, nie chce mu się szukać. Otwiera internet albo książkę telefoniczną, w zależności od zaawansowania technologicznego i wyszukuje człowieka, który naprawi mu piec.
A to niekoniecznie będziemy my.
Dokładnie. A gdybyśmy na przykład naszej wizytówki nie dawali klientowi, tylko zostawili ją w takim miejscu, gdzie on ją na pewno znajdzie, jak mu się ten piec zepsuje. Na przykład zamiast kartonowej robimy naklejkę na piec, którą zostawiamy na piecu. Naklejamy ją na piec w momencie, kiedy skończymy naprawę i nie musimy nawet klienta o tym informować. W momencie, kiedy piec się zepsuje, to gdzie on jest, ten nasz klient, w momencie, kiedy stwierdza, że piec się zepsuł? Przed piecem. Patrzy, że jest, nie pali.
Tak, czyli jeżeli na przykład mamy, powiedzmy, myjnię samochodową, to wtedy zamiast dawać klientowi, który przyjeżdża do nas tym samochodem, tradycyjny kartonik, lepiej, tak, lepiej dać mu na przykład co?
On go i tak wyrzuci do szuflady. Choineczkę pachnącą, którą zawiesi sobie pod lusterkiem. Czy włoży między siedzenia, jeśli nie lubi, jak mu coś dynda pod lusterkiem, ale w każdym razie zostawi ją w samochodzie. Na tej choineczce będzie napisana Jakie dane na przykład nas interesują, jeśli chodzi o myjnię samochodową? Tak naprawdę tylko nazwa, bo ja pamiętam, jak do niej dojechać, nie będę do niej dzwonił. Interesuje nas nazwa i zostanie w pamięci. Więc choineczka z nazwą myjni, którą dajemy każdemu naszemu klientowi, który od nas wyjeżdża, w pewnym momencie się wypachni. Klient stwierdzi, że samochód jest brudny i śmierdzi <laughs> i trzeba jechać jeszcze raz na myjnię.
Można na tej choineczce, to też może byłoby niezłe, napisać jeszcze przyjedź po moją młodszą siostrę na przykład, prawda? I wtedy wiesz, że przyjeżdżając dostaniesz kolejną choineczkę, która znowu przez jakiś czas będzie roztaczać swój aromat w twoim aucie. No.
No i moje pytanie kolejne, po co ci papier firmowy?
To znaczy zadaj sobie proste pytanie, ile listów na tym papierze sporządzisz i do kogo? Bo prawdopodobnie prowadząc działalność skierowaną do zwykłych ludzi, jeżeli będziesz chciał się zareklamować, to pewnie jakieś ulotki wydrukujesz, czy być może wizytówki. Do zusu czy do Urzędu Skarbowego raczej na papierze firmowym też nie napiszesz. A
Można, ale nie przynosi ci to żadnych zysków. Nikt na to specjalnie nie zwróci uwagi.
mało tego, to jest tak, że papier firmowy drukuje się zwykle no minimum w tysiącu sztuk.
Mhm.
I kurczę, zanim ten tysiąc sztuk rozdasz, to naprawdę minie kupa czasu. Ja pamiętam, jak wynajmowałem kiedyś biuro w centrum miasta. Właściwie wyglądało to tak, jakby poprzednia firma nigdy stamtąd nie wyszła i okazało się, że to było częściowo prawdą. To była jakaś firma, która zajmowała się promocją boksu, zalegała właścicielowi za parę miesięcy i on po prostu zmienił zamki i już ich tam nie wpuścił. I tam zostały ich meble i pełne szafki, tysiące kartek papieru firmowego i wizytówek. Niezależnie od tego, czy przyszłość twojej firmy będzie świetlana, czy troszkę mniej świetlana, nie ma sensu w takie rzeczy inwestować, zwłaszcza na początku, kiedy one tak naprawdę no, nie mają żadnego zastosowania. No, co zrobić z papierem firmowym? Pyta nas jeszcze Michał, jaka forma reklamy jest najlepsza dla firmy, która dopiero zaczyna działalność? To za, nie ma, nie ma jednej dobrej odpowiedzi, dlatego że tu nie chodzi o to, czy firma zaczyna działalność, czy nie. Ja rozumiem, że podtekst tego pytania jest taki, że skoro firma zaczyna, to nie ma zbyt wiele pieniędzy do wydania na tę reklamę. Natomiast forma reklamy zależy od, znów, działalności, którą prowadzimy i w związku z tym klientów, do których trafiamy, bo klienci są tutaj kluczem. W przypadku firmy, która zajmuje się takimi drobnymi usługami dla lokalnej społeczności, najlepszym sposobem chyba jest tak zwany marketing szeptany, czyli tak zwana poczta pantoflowa, czyli tak zwany marketing wirusowy. Jak zwał, tak zwał. Chodzi o to, tak, jedna pani drugiej pani.
Rekomendacje od innych.
Chodzi o to, żeby ludzie polecali sobie twoją firmę nawzajem. I można to oczywiście osiągnąć, wpisując wręcz taką filozofię od początku założenia firmy, żeby zadowolony klient, który poleci cię komuś innemu, dostawał na przykład jedno sprzątanie mieszkania gratis, a ten nowo polecony, jako że jest wprowadzony przez osobę zaufaną i już twojego klienta, też na przykład pierwsze sprzątanie dostaje gratis. I tym sposobem ta sieć kontaktów ma szansę się dość szybko poszerzać.
Dokładnie tak. Jeśli te rekomendacje Jako twój główny system zdobywania klientów masz wpisany w filozofię twojej firmy, to również masz to wpisane w procedury.
I nie potrzebujesz wizytówek.
Więc nie potrzebujesz wizytówek, to jest raz, natomiast nawet klient, który normalnie nie dałby ci rekomendacji, ponieważ masz procedurę proszenia o rekomendacje, da ci te rekomendacje. Będziesz miał ich więcej, niż gdybyś zostawił to klientom, żeby sobie sami decydowali.
Tak, to jest dobry sposób. Wiadomo, że na przykład agenci ubezpieczeniowi tak działają. Ile razy mam okazję rozmawiać z jakimś agentem, to zawsze jak przychodzi do tego momentu, to mówię, aha, czyli pani pyta, kogo nie lubię, tak? <laughs> Bo niestety no tak to działa w przypadku agentów, że oni niekoniecznie są najmilej widzianymi gośćmi w naszych domach, ale też prawdą jest, że często znajomi wręcz dopytują się nawzajem, czy nie znasz kogoś, kto szuka takiej pracy, że chciałby posprzątać mieszkanie.
Dokładnie tak. I w tym momencie to jest, to jest rewelacyjny silnik, który może napędzić twoją firmę, jeśli chodzi o reklamę i zauważ, że to praktycznie nic nie kosztuje. Wymyślenie takiej procedury i wprowadzenie jej w życie nie kosztuje nic.
To prawda. A nawet jeżeli dorzucisz tam jakieś bezpłatne sprzątanie u jednego czy drugiego klienta, no okej, musisz zapłacić komuś, kto, kto to sprzątanie wykona, ale klient przyzwyczaja się do twojej obecności. On się za każdym razem, kiedy korzysta z twojej usługi, on się od ciebie uzależnia. On jemu się przestaje chcieć szukać acze, śmigać tą szmatką po domu. Więc marketing szeptany to jest na pewno dobry pomysł. Dobrym pomysłem mogą być gazetki osiedlowe, takie małe, które ukazują się,
Zakładając, że działasz w ramach jednego osiedla, czy działasz lokalnie, a nie jesteś no, wielonarodowym holdingiem.
bo wydawać by się mogło czasami, że im szerzej uderzająca reklama, tym lepiej, prawda? Wykupmy sobie trzydziestosekundowy spot w T V N przed faktami i świat padnie u naszych stóp.
To nieprawda.
A
Reklama nie powinna być szeroka, tylko powinna być precyzyjna.
otóż właśnie to. Dlatego gazetki osiedlowe mają tę przewagę nad na przykład jakąś gazetą regionalną, która ukazuje się w wielu miejscowościach, że ci klienci, którzy przeczytają w takiej gazetce o Twoich usługach, zobaczą Twoją reklamę, automatycznie podświadomie nie muszą nawet czytać adresu, gdzie Ty jesteś, ale oni wiedzą, że mogą skorzystać z tej usługi, że to jest coś dokładnie dla nich. No i tak samo działają różnego rodzaju plakaty na klatkach schodowych, tam oczywiście jeżeli się ma zgodę zarządcy budynku, można coś tam powiesić, ale to, to, to jest takie już trochę zaśmiecanie i tak, i ludzie nie zwracają na to uwagi.
To jest taka zwykła reklama. Natomiast tak naprawdę jeśli chcesz zacząć robić coś dobrze, żeby ludzie zwrócili na ciebie uwagę, to wymyśl coś niestandardowego, wymyśl coś nieszablonowego. Wtedy ta informacja pocztą pantoflową rozejdzie się dużo szybciej. Nikt nie mówi sobie o plakatach, które widział na klatce, natomiast jeśli wymyślisz jakieś naprawdę fajne wydarzenie,
To wtedy ma to szansę chwycić. Ostatnio takim wydarzeniem, widziałeś na pewno, były targi budowlane, gdzie panie bez górnej części garderoby prezentowały okna. Na Golden Line była dyskusja, ktoś pytał o promocję usług aranżacji łazienek. Jak to mhm. zrobić, żeby klientów zachęcić i ktoś tam rzucił bardzo fajny pomysł, żeby, jeżeli są takie możliwości techniczne, postawić taką kabinę prysznicową w witrynie sklepu, puścić tam ciepłą wodę i wstawić jakąś dziewczynę, żeby się tam przez dwie godziny dziennie pluskała pod tym prysznicem.
Też myślę, że byłaby szansa na zaistnienie nawet w mediach ogólnopolskich z taką promocją.
Jestem przeciwny generalnie sprzedawaniu wszystkiego za pomocą przysłowiowej gołej baby, no ale
Ale żeby właśnie pokazać, że świat nie ogranicza się tylko do gołej baby, jeżeli mówimy o sprzątaniu mieszkań. Wyobraźmy sobie taką scenę. Jest sobota rano, budzimy się, otwieramy okno, jest przyjemny wiosenny poranek, rzecz dzieje się powiedzmy w maju, na jakimś osiedlu, wyglądamy przez okno, a tam gość ubrany jak profesjonalny człowiek zajmujący się sprzątaniem pomieszczeń śmiga z odkurzaczem po naszym trawniku.
na jakimś osiedlu,
Przecieramy oczy ze zdumienia, szczypiemy się, nie, to nam się nie śni. Okazuje się, że nasz sprytny przedsiębiorca pożyczył trochę prądu od sąsiadów z parteru i w taki oto sposób postanowił zwrócić uwagę na swoje usługi. To jest rzecz, o której pewnie by się mówiło w miejscowym sklepie spożywczym, czy mamy spacerujące po takim osiedlu z wózkami też między sobą na pewno by ten temat omawiały. Gdyby taki człowiek miał ze sobą na przykład jakieś ulotki czy wizytówki, które mógłby rozdawać przechodniom, z całą pewnością byłaby szansa na pozyskanie paru klientów z tego osiedla.
wizytówki.
To w takim razie dziękujemy za uwagę, zapraszamy do kolejnego odcinka, zapraszamy do kontaktu z nami.
Paweł Tkaczyk, małpa midea kropka p l.
Albo marek małpa mała wielka firma kropka p l lub strona z blogiem w w w kropka mała wielka firma kropka p l.